I oni do mnie zadzwonili. Archiwum do mnie zadzwoniło, z Krakowa. Pokazało mi się tam zero dwanaście i, i tak dalej, i tak dalej. I ja się zdziwiłem. Czy ja pisałem, oni do mnie, słuchajcie, oni do mnie, y, oni pytają mnie, czy ja pisałem do maila w sprawie Iwony Wieczorek. Ja mówię, no tak, pisałem, ale no ja wiele maili pisałem do, do dziennikarzy yy, i pytam, skąd pan dzwoni. I on nie mówi, że dzwoni z Archiwum X, tylko, tylko mówi, że dzwoni z komendy tam yy, w Krakowie, z tego, z takiego i z takiego yy, wydziału. Nie to, że on mi zaraz powiedział, że on dzwoni z, z Archiwum X. To, to, to nie jest tak, to tak nie wygląda, więc proszę, no, nie łapcie mnie, nie łapcie mnie za słówka, za, za takie rzeczy. A panowie tutaj, jak byli u mnie w, w Bydgoszczy, to się spóźnili. Spóźnili się, bo był wypadek, yy, Kasia była na dole. E, dlatego Kasia wszystko wie, bo Kasia była przy tym, jak panowie przyszli i szukali mnie, bo ja poszedłem już e, do góry. Nie czekałem za nimi na dole, tylko poszedłem sobie do góry e, i u góry czekałem i po prostu dlatego Kasia wie, bo Kasia czekała na dole i wie, wie jak przyjechali i, i w ogóle. I Kasia ich informowała, że poszedłem do góry.